Politycznie, estetycznie nie jest w stanie pozyskiwać młodych.
Estetycznie?
No powiedzmy sobie szczerze, dla najmłodszych wyborców to, jak funkcjonujesz, jak mówisz, jak się komunikujesz, jak wyglądasz, to są wszystko bardzo ważne rzeczy w, w epoce mediów społecznościowych, w, w epoce silnej popkultury politycznej, niektórzy by powiedzieli postpolityki, to są wszystko ważne rzeczy.
Mhm.
Jak puszczasz e, dziadków nieogarów, którzy wychodzą czasami na debili czy kretynów, e, e, ja obrażanie ludzi, ale to, to, to mam powiedzieć, że cytuję Krzysztofa Stanowskiego, który e, w taki sposób skomentował człowieka, w sumie chciał go, chciał, chcąc go bronić, bo skomentował e, filmik, na którym poseł Telus wybiera dziesięć tysięcy złotych niż jednego bitcoina, który jest wart pół miliona złotych i mówi, że on, że on to woli tą dychę niż tego jednego bitcoina.
No, proszę tak nie mówić, bo to jest obrażanie ludzi. No. Mhm. No dobrze.
I Stanowski powiedział, że ja wierzę, że on mógł nie kumać, co on odwala z tymi działkami pod C P K, bo na tym filmiku widać, jaki jest jego poziom intelektualny.
Dobrze, pan powiedział.